Witam Państwa ponownie. Pankrokowcy ubierają się i zachowują niekonwencjonalnie. Zielone albo różowe irokezy na głowie, transowy taniec, nieprzewidywalne reakcje. Bohater naszej dzisiejszej historii został pankrokowcem, ponieważ chciał być akceptowany przez rówieśników. Miał jeszcze jedną, ukrytą potrzebę, która została zaspokojona, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Ty, Gordon, ty chyba masz nierówno pod sufitem. Spadaj! Wynoś się stąd, ty głupku!
No jazda stąd już.
Jazda! Co ty tam majaczysz? Całkiem ci odbiło? Ty jesteś jakiś psychiczny. Spadaj stąd, kretynie! Chłopaki, a może trzeba mu przywalić, żeby zrozumiał?
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Bezdomni zwykle natykają się na zamknięte drzwi. Drzwi naszej misji mało, że zawsze są dla nich otwarte, to jeszcze stoi w nich ktoś, kto serdecznie ich wita i zaprasza do środka. Dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo, każdemu z naszych gości możemy zapewnić nocleg, pożywne posiłki i czyste ubrania, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną, jeśli zachodzi taka potrzeba. Codziennie korzysta z tego niemal tysiąc osób, mężczyzn, kobiet i dzieci. Ale na tym nie koniec. Duszpasterze i doradcy duchowi każdego z naszych gości zapoznają z tym, który jako jedyny może naprawdę zmienić ludzkie życie. Ci, którzy decydują się pójść za nim, znajdują siły, by uporać się z tym, co ich zniewala. Odkrywają nadzieję na przyszłość i mogą zacząć wszystko od początku. I o takich właśnie przemianach opowiadają już w dwunastu językach nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Martwię się o Gordona. Czy z nim coś jest nie tak? Siedzi zamknięty w pokoju i gada do siebie.
Wszedł w okres dojrzewania.
To według ciebie wszystko wyjaśnia?
Mówił, że dzieciaki znowu się z niego nabijają.
Jeżeli przy nich też tak się zachowuje, to wcale się nie dziwię.
Dzieciaki potrafią być złośliwe, ale poradzi sobie, zobaczysz.
No, nie jestem tego taki pewien, Maggie. Martwię się o niego.
Zachowuje się po prostu dziwacznie. Musimy coś zrobić.
Może powinien jeszcze raz porozmawiać z pastorem.
A ja myślę, że raczej z psychiatrą. Zadzwonię do szpitala i zapytam o jakąś terapię.
Miałby zostać na oddziale?
No jeżeli będzie trzeba, chłopak nam odpływa. Musimy mu jakoś pomóc.
Nasz bohater był jedynakiem. Urodził się i wychowywał w Australii. Jak on i jego rodzice przetrwali ten kryzys? Prawdziwa historia Gordona Younga już teraz w Wyzwolonym.
Dorastałem w Brisbane, gdzie mój ojciec pracował jako ogrodnik w ośrodku rehabilitacyjnym, a mama zajmowała się domem. Kiedy byłem mały, rodzice zawsze prowadzili mnie do szkółki niedzielnej. Zabierali mnie też na mecze futbolu i krykieta. W podstawówce byłem bardzo lubiany, bo robiłem za klasowego błazna, ale pakowałem się też w niezłe tarapaty. Popularność była dla mnie najważniejsza. Ważniejsza niż to, że poważniejsi koledzy nie szanowali mnie z powodu mojego niedorzecznego zachowania. Rodzice, próbując mi pomóc, zaprowadzili mnie na rozmowę do pastora.
Gordon, nie musisz czuć się odrzucony. Masz Pana Jezusa. On obiecał, że nigdy cię nie opuści ani nie porzuci.
Pastorze, a Jezus nie pokazuje się w szkole ani na boisku.
Musisz Mu zaufać, On jest wszędzie.
No ale co mi to da, skoro moi koledzy wcale się tym nie przejmują?
<laughs> Powinniśmy żyć wiarą niezależnie od tego, co robią inni. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają.
No, gdybym to zrobił, dopiero by się ze mnie nabijali.
Nie przejmuj się kolegami, Gordon. Jezus chce ci pomóc. Zaufaj Bogu. Wszystko będzie dobrze.
Moje problemy z samym sobą tak się nasiliły, że ojciec zdecydował się zaprowadzić mnie do psychiatry. Po leczeniu przeniosłem się do innej szkoły, żeby koledzy nie mogli mi dokuczać. Jednak leki, które brałem, tak wpłynęły na moje zachowanie, że dzieciaki w nowym środowisku też zaczęły mnie unikać, co tylko powiększyło moje rozdrażnienie. Ostatecznie w wieku piętnastu lat rzuciłem szkołę. Ponownie trafiłem do szpitala i przez jakiś czas czułem się lepiej. Poszedłem do pracy w blacharni, ale moje niestabilne zachowania sprawiły, że szybko mnie zwolniono. Później zatrudniłem się jako pomocnik pszczelarza, ale i to nie trwało długo.
Szkoda, że nie zostałeś w szkole, Gordon.
Przez całą drogę ze szkoły do domu musiałem słuchać o sobie okropnych rzeczy, mamo.
Każdemu się to zdarza, synu, i nie wolno się tym tak przejmować.
Nabijali się ze mnie, popychali i tłukli, jakbym był kukłą.
Tak mi przykro, Gordon.
Chociaż tyle, że umiem grać w futbol. Na boisku zawsze znajdę sobie jakiś kumpli.
Szkoda, że nie wyszło ci u tego pszczelarza.
Nie był złośliwy i nic tylko mi rozkazywał.
I tacy są szefowie, synu. Bez wykształcenia trudno ci będzie znaleźć dobrą pracę.
Nie martw się, mamo. Dam radę. W Australii futbol jest dość brutalny, a ja uwielbiałem tę grę. Wyróżniałem się w każdym meczu. W naszej okolicy była wysoka przestępczość i panowała przemoc. Żeby zdobyć akceptację kolegów, zacząłem pić i palić trawkę. Wkrótce razem z kumplami z ulicy włamywałem się do domów i samochodów. Oczywiście zostałem złapany. Pierwszy wyrok, osiem miesięcy, spędziłem w ośrodku dla nieletnich. Potem były jeszcze dwie krótkie odsiadki, po których bardziej niż kiedykolwiek postanowiłem zostać przestępcą. W tym środowisku wreszcie czułem się akceptowany. Z marihuany przerzuciłem się na wąchanie kleju i benzyny, potem przyszła pora na L S D i kwasy. Któregoś wieczoru po grzybkach miałem koszmarny odjazd. Na ulicy, usiłując dotrzeć do domu, poznałem niezwykłego człowieka.
Dobrze się czujesz?
A ty to kto? Jesteś gliną?
Nie, jestem chrześcijaninem. Chciałbym, żebyś wiedział, że Jezus cię kocha i posłał mnie, żebym ci pomógł.
A niby czemu miałbyś mi, mi pomóc? M- m- może za chwilę mi przywalisz, co?
Bo mi na tobie zależy. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy. Jak masz na imię?
G- Gordon.
Cały się trzęsiesz. Gordon. Jesteś chory?
Mięśnie odmawiają mi posłuszeństwa i boję się. Wszystko jest takie nierzeczywiste.
Jezus jest rzeczywisty. Pozwól mu sobie pomóc.
Nie, on jest strasznie daleko!
Nie, wcale nie. Jest tak blisko ciebie, jak tylko mu na to pozwolisz.
Nie, nie do, niedobrze mi. A jak teraz umrę?
Jezus chce cię uratować. On umarł za ciebie, żeby ci dać nowe życie.
Zrobiłem mnóstwo paskudnych rzeczy.
Jezus powiedział, nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzesznych.
Błagam cię, błagam, nie pozwól, żebym tu umarł.
Módl się ze mną. Żałuj za swoje grzechy i poproś Jezusa, żeby wszedł do twojego życia.
Miałem osiemnaście lat, kiedy ten człowiek poprowadził mnie w modlitwie. Kilka razy poszedłem z nim nawet do kościoła, ale nie potraktowałem tego poważnie i szybko wróciłem do narkotyków i mojego dawnego przestępczego życia. Rok później po raz pierwszy trafiłem do więzienia w Brisbane. Tam za sprawą kilku więźniów odkryłem muzykę punk rockową. Ten styl doskonale współgrał z moim buntowniczym i gniewnym nastawieniem. Jak tylko wyszedłem z więzienia, zrobiłem sobie tatuaż.
Gordon, co ty masz na czole?
Super, no nie?
No, mam nadzieję, że da się to zmyć.
Nie, mamo, to jest tatuaż, to zostaje na zawsze!
Dlaczego zrobiłeś sobie coś takiego?
Bo ja jestem anarchistą i nie wierzę w Boga!
Te bandziory, z którymi trzymasz, namówiły cię do tego.
To była moja decyzja, tato!
Och, Gordon, po co ty się z nimi zadajesz?
Nie sprowadzaj ich przypadkiem do domu.
Dobra, spokojnie, tata.
Dzwonili dzisiaj z policji, szukają cię.
Co tym razem zrobiłeś?
Nic, jestem po prostu łatwym celem i wszyscy się mnie czepiają!
Kochamy cię, synu, i mimo, że nie wierzysz w Boga, modlimy się za ciebie.
Kiedy kolejny raz oberwałem od rówieśników, wpadłem w szał. Stałem się brutalny i wszędzie szukałem okazji do bójki. Policja ścigała mnie za włamanie, więc wyjechałem do Sydney, gdzie na ogół żyłem na ulicy. Wróciłem na chwilę do Brisbane, po czym przeniosłem się do Melbourne, gdzie za kolejne włamanie trafiłem do więzienia. Moi rodzice nigdy nie przestali się za mnie modlić.
Boże, ratuj proszę mojego syna. On zszedł na złą drogę. Zawróć go na drogę sprawiedliwości, żeby mógł żyć dla ciebie, błagam cię, Panie.
Tak, panie. Nie dopuść, by stało mu się coś złego. Chociaż nie idzie za tobą i zapomniał o twoim słowie. Chroń go, Boże.
Nie wiemy nawet, gdzie on teraz jest. Ale ty to wiesz, Panie. Nikt nie ukryje się przed twoim wzrokiem.
Moje myśli były tak samo chaotyczne jak moje życie. W czasie odsiadki w więzieniu w Melbourne wysłano mnie na oddział psychiatryczny. Uciekłem stamtąd przez okno. Kompletnie rozbity, półprzytomny, snułem się po ulicach i niemal wpadłem pod tramwaj. Policja schwytała mnie i odstawiła z powrotem do szpitala. Kiedy zostałem zwolniony, przez jakiś czas pracowałem w Melbourne, a potem wróciłem do Brisbane. Miałem dwadzieścia trzy lata, kiedy naruszyłem warunki zwolnienia i ponownie zostałem skazany na pobyt w szpitalu psychiatrycznym w Brisbane. Rodzice przyjechali mnie odwiedzić.
Co u ciebie, synu?
Świruję jak zwykle, tato.
Co ci się stało w rękę, Gordon?
Chciałem uciec przez okno i zraniłem się, kiedy wybijałem szybę. Pielęgniarka powiedziała, że mogłem umrzeć, bo przeciąłem tętnicę, no ale jak widać wciąż tu jestem.
Bóg ulitował się nad tobą, Gordon.
Ja nie wierzę w Boga, mamo, przecież wiesz!
Ale On cię kocha i nie zapomniał o tobie.
Może. Kiedyś poznałem kilku pijanych aborygenów. Zaciągnęli mnie w krzaki, stłukli mnie i grozili, że mnie zabiją. Byłem pewny, że umrę. I modliłem się wtedy. I prosiłem Boga, żeby mi wybaczył to, jak żyłem. No ale wygląda na to, że ateizm kończy się tam, gdzie zaczyna się strach.
Jak im uciekłeś?
Jeden z nich stanął w mojej obronie. Poza tym nie miałem żadnych pieniędzy. Nie miałem też widać rozumu, bo inaczej bym z nimi nie poszedł.
Miałeś go dość, żeby się modlić.
My, my, myślisz, że...
Że Bóg mnie słyszał?
Nie wiem, ale jestem pewien, że Bóg słyszy mnie, kiedy się modlę za ciebie. Jezus powiedział, nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by o cokolwiek byście prosili Ojca mego w imieniu moim, dał wam.
To Bóg cię wtedy uratował, Gordon.
Kiedyś uciekłem stąd i wszedłem na chwilę do kościoła. I obiecałem Jezusowi, że się zmienię. Może pewnego dnia mi się to uda, mamo? Nadal twierdziłem, że jestem ateistą, ale wielokrotnie, kiedy groziła mi śmierć, modliłem się do Boga, co tak naprawdę pokazywało moje prawdziwe przekonania. Kiedy wyszedłem ze szpitala, pozbierałem się trochę i wróciłem do gry w futbol. Jednak moja obsesja na punkcie punk rocka tak niepokoiła mojego ojca, że ponownie zaciągnął mnie do szpitala psychiatrycznego. Miałem dwadzieścia cztery lata i byłem wściekły na niego za to, co zrobił.
A wiem, że jesteś na mnie zły, Gordon, ale musimy ci jakoś pomóc.
Dlaczego ty mi to zrobiłeś, tato?
Dla twojego własnego dobra.
Powiedzieli ci już, jaka jest diagnoza?
Nie, ja powiem wam, jaka jest moja diagnoza. To miejsce jest makabryczne.
Lekarz mówi, że masz schizofrenię.
W końcu wiemy, co jest nie tak. To chemiczny brak równowagi w mózgu, tak mówią.
Nie.
Mają leki, które ci pomogą.
Nie, ja, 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 ja mam to gdzieś, zabierzcie mnie stąd, błagam. To jest straszne miejsce, ja nie mogę. Ja nie mogę tu nawet ćwiczyć, tu się nie da wytrzymać.
Jeśli chcesz wyjść, to musisz zacząć brać leki.
Tak, dobrze, dobrze, tato, tak, tak, obiecuję, obiecuję, że będę, jak mnie stąd zabierzecie. Ja dam sobie nawet spokój z punk rockiem, ja będę znowu grał w futbol.
Ojciec przechodzi na emeryturę, synu, i przeprowadzamy się do Bundaberg.
Pojadę z wami i będę tam grał, dobrze? Zmienię się, mamo, zobaczysz. Tylko, tylko błagam, zabierzcie mnie stąd. Kiedy przez trzy lata mieszkałem z rodzicami w Bundaberg, starałem się im pokazać, jak bardzo ich kocham i jak żałuję tych lat, które spędziłem w więzieniach. Miłość moich rodziców, chodzenie do kościoła i brak kontaktów z kryminalistami pomogły mi wrócić na właściwą drogę. Przestałem kraść, brać prochy i lepiej dogadywałem się z innymi. Pracowałem. Udało mi się zaoszczędzić tysiące dolarów, grałem też w futbol. W każdą niedzielę chodziłem z ojcem do kościoła.
Na świecie jest wiele błędnych nauk. Jeśli zastanawiasz się, czy to, co słyszałeś, jest prawdą, to posłuchaj, co apostoł Jan napisał w czwartym rozdziale swojego pierwszego listu.
Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na ten świat. Potem poznawajcie Ducha Bożego. Wszelki duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, z Boga jest. Wszelki zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść i teraz już jest na tym świecie. Jeśli narodziłeś się na nowo, Duch Boży żyje w tobie i będzie cię prowadził. Jeśli nie narodziłeś się na nowo, jesteś pod panowaniem swojego ciała, które prowadzi do śmierci i potępienia. Jezus powiedział, lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść, wam oznajmi. Więc jakie jest Boże polecenie? W ósmym wierszu szóstego rozdziału Księgi proroka Micheasza czytamy: Oznajmiono ci, człowiecze, co jest dobre i czego Pan żąda od ciebie. Tylko abyś wypełniał prawo, okazywał miłość bratnią i w pokorze obcował ze swoim Bogiem.
Ale ja wciąż nie miałem ochoty obcować z Bogiem. Bardziej interesował mnie futbol. Wszystko jedno na jakiej pozycji, mogłem być pomocnikiem, obrońcą albo napastnikiem, mogłem też grać na skrzydle. Otrzymałem nagrodę jako zawodnik, który zrobił największe postępy. Lubiłem też pić razem z kumplami z drużyny. Po meczach przyjeżdżał po mnie ojciec i, zwykle pijanego, zawoził do domu.
To ty, Gordon? Boże jedyny. To ty. Chodź, synu.
Tak to jest ja, ojcze!
Chodź. Potrafisz wstać?
No to pewnie, pewnie wypiłem tylko parę piwa, za to wygraliśmy! Ja grałem na pozycji napastnika i strzeliłem sporo goli!
To dobrze, synu, dobrze. Ostrożnie! Oj.
Przepraszam cię za to. Chyba, chyba się upiłem.
Zawiozę cię do domu. Kocham cię, synu.
Postanowiłem usunąć tatuaż z czoła. To był długi i bolesny proces. Wciąż czegoś mi brakowało, moje życie nie miało sensu. Zamiast jednak czytać Biblię, sięgnąłem po poradnik, jak przestać się martwić. Potem trafiłem do sekty i wyprowadziłem się od rodziców, pozbawiając się ich opieki i dobrego wpływu.
Przez jakiś czas zarabiałem zbierając gruszki na plantacji, a następnie wyjechałem do Melbourne. Tam poznałem kobietę z południowej Afryki, ateistkę. By jej zaimponować, postanowiłem na powrót zostać ateistą. Wróciłem do punk rocka i pofarbowałem włosy na różne kolory. To jednak nie zrobiło na niej wrażenia. W ciągu kilku miesięcy wydałem w pubach wszystkie zaoszczędzone wcześniej pieniądze i musiałem żyć na ulicy. Przestałem też brać leki, czego konsekwencją był nawrót choroby. Zachowywałem się w sposób niepoczytalny, bywałem agresywny, kradłem.
Dzień dobry, kolego.
To może dla ciebie.
Kiepski dzień, co? Aż włosy ci zzieleniały z złości.
Coś ci nie pasuje, koleś?
Ale skąd? Twój zielony czub całkiem mi się podoba. A co ty masz na koszulce? Coś o Jezusie?
Sam to napisałem. Nie wierzę w Jezusa. Widzisz?
Szkoda, kolego, ja wierzę.
No, ja jestem ateistą.
Głupi rzekł w sercu swoim, nie ma Boga.
Tylko głupcy wierzą w takie rzeczy.
Mylisz się, kolego. Jezus istnieje.
Życie nie ma żadnego sensu, to jest tylko krwiożercza walka.
Po prostu nie znasz Boga. Ale On i tak cię kocha.
Wielokrotnie obrywałem za swoje ateistyczne poglądy i w areszcie spędziłem wiele nocy. Ale chociaż deklarowałem się jako niewierzący, w tym okresie mojego buntu pomogło mi wielu chrześcijan. Jeden z nich ze słowami „Jezus cię kocha” podarował mi parę butów.
Hej, jesteś głodny?
A jeśli nawet, to co?
Jacyś chrześcijanie za rogiem wydają zupę i kanapki.
Trzeba wysłuchać kazania?
Gadają o Jezusie, ale nie za dużo.
Okej.
A wierzysz w jedzenie, co?
Nie podoba mi się twoje podejście.
A mnie się nie podoba twoje. Chciałem ci tylko wyświadczyć przysługę.
Ale ja nie potrzebuję żadnych przysług! Nie potrzebuję Boga! Nie potrzebuję Jezusa ani nikogo! Wsiadłem do autobusu do Sydney, gdzie inni chrześcijanie pokazali mi Boga przez to, co mówili i robili. Jeden z nich podszedł do mnie i powiedział, że na ulicy nie jest dla mnie bezpiecznie i kupił mi bilet z powrotem do Melbourne. Byłem już u kresu wytrzymałości, więc zadzwoniłem do rodziców.
Gordon, dzięki Bogu. Modliliśmy się za ciebie, synu.
Przepraszam, że tak długo nie, nie, nie dzwoniłem, tato.
A gdzie jesteś?
W Melbourne, w szpitalu psychiatrycznym.
Bierzesz leki?
Nie, tato. Nie, tato, mam problemy z policją. Grożą, grożą mi dwa albo trzy lata więzienia.
Znajdziemy ci adwokata.
Po rozprawie dostałem zakaz odwiedzania stanu Wiktoria przez dwanaście miesięcy. Wróciłem do rodziców, do Bundaberg. Czułem się jak syn marnotrawny. Kiedy wysiadałem z samolotu i zobaczyłem czekających na mnie mamę i tatę, przygniatało mnie poczucie winy i wstydu. Jednak nie usłyszałem od nich żadnych wyrzutów, mimo że tak strasznie spaprałem sobie życie. Kiedy w domu włączyłem sobie punk rocka, mama natychmiast zareagowała.
Te słowa są takie prymitywne i pełne nienawiści.
To proste, mamo, bardzo proste. Ludzie są prymitywni i pełni nienawiści.
Wszyscy ludzie są grzesznikami.
Zwłaszcza ja. Moje życie to bagno.
Do tego doprowadziła cię ta muzyka, Gordon.
Nie, mamo, już wcześniej takie było.
Ale ta muzyka jeszcze ci w tym pomogła.
Było we mnie tyle złości. Ale fakt, ta muzyka mnie napędzała. Uważałem, że wyraża prawdę.
Jeśli chcesz poznać prawdę i dowiedzieć się czegoś o życiu, to czytaj Biblię.
Już kiedyś próbowałem.
Jezus powiedział: słowa, które do was mówię, są duchem i życiem. Biblia jest Słowem Bożym, a Bóg mówi prawdę.
Wiem, wiem, że masz rację.
Dokąd idziesz?
Na śmietnik. Wywalę te wszystkie płyty i roztrzaskam je na kawałki.
Naprawdę chcesz to zrobić?
Tak.
Chwała Bogu!
Opowiedz mi o Jezusie, mamo. Kiedy snułem się po ulicach, wielu ludzi mówiło mi o Jezusie. Jak On nas kocha. Ale książki, które czytałem i teksty piosenek wprowadzały kompletny zamęt w mojej głowie.
Jezus cię kocha. Tak bardzo, że umarł na krzyżu za twoje grzechy. On chce, żebyś był szczęśliwy, Gordon. Nie przyszedł po to, żeby cię unieszczęśliwić. On przyszedł, żeby ci dać prawdziwe życie.
Bardzo żałuję, mamo, że żyłem w taki sposób. Że zraniłem tylu ludzi.
Jeśli oddasz swoje życie Jezusowi, Bóg nawet to, jak żyłeś, może wykorzystać, żeby pomóc innym.
Chciałbym to zrobić, mamo. Chciałbym się stać prawdziwym chrześcijaninem.
Powiem o tym ojcu. Nie masz pojęcia, jak on się ucieszy. Don! Gordon chce żyć dla Jezusa.
Ojciec zadzwonił do pastora i razem pojechaliśmy do niego.
Chcesz oddać swoje życie Jezusowi?
Tak, chcę. Ale zrobiłem w swoim życiu wiele strasznych rzeczy.
Nie ma sprawiedliwego ani jednego. Wierzysz w to, Gordon?
Tak.
Jezus umarł i wstał z martwych, by dać nam swoją sprawiedliwość. Biblia mówi, On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, lecz i za grzechy całego świata. Czy ty to rozumiesz?
Tak.
Powtarzaj za mną tę modlitwę. Panie, wiem, że jestem grzesznikiem.
Panie, wiem, że jestem grzesznikiem.
Wierzę, że posłałeś swojego Syna, by umarł na krzyżu i wstał z martwych, żeby moje grzechy mogły zostać mi przebaczone.
Od tamtego wieczoru w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku doświadczam Bożego pokoju. Zacząłem chodzić na spotkania grupy młodych ludzi, gdzie inny pastor pomagał mi kontrolować mój gniew. Zacząłem też czytać Biblię, by pomogła mi żyć w nowy sposób. Pomimo tego wszystkiego musiało upłynąć sporo czasu, zanim zmieniły się moje dawne nawyki. I wtedy mama zachorowała na raka.
Jak było na meczu, Gordon?
Zdobyłem puchar dla ciebie, mamo. Zobacz.
Cudownie, synu.
Od kiedy ja jestem chrześcijaninem, ja gram o wiele lepiej.
Wszystko idzie lepiej z Jezusem. Nawet umieranie.
Ja nie chcę, żebyś umarła, mamo.
Idę się spotkać z Jezusem i jest mi lekko, bo wiem, że Bóg działa w twoim życiu.
Tak działa. Na początek dał mi wspaniałą mamę i ojca.
Trzymaj się blisko Niego, jak odejdę, Gordon.
Mama zmarła w dwa tysiące drugim roku. Bardzo płakałem, nadal mi jej brakuje. Tata w tym czasie bardzo mi pomógł. W dwa tysiące czwartym roku przeprowadziliśmy się do stanu Wiktoria, a ja zacząłem chodzić z nim do kościoła. Dopiero tam moja wiara tak naprawdę dojrzała.
Cieszę się, że rzuciłeś palenie, Gordon.
To dzięki Bogu.
Każda bitwa należy do Boga.
To prawda.
Ale musisz Mu ufać. Jego drogi nie są naszymi drogami.
Pamiętasz, jak złamałem sobie obojczyk? Kiedyś, jak jeszcze żyłem jak wariat.
Pamiętam.
Powiedziałem ci, że złamałem go, próbując przeskoczyć płot. Ale prawda była taka, że stało się to podczas włamania. Stojąc w oknie, złapałem się za uchwyt prysznica, urwał się i spadłem.
Oboje z mamą zawsze modliliśmy się za ciebie.
Mogłem wtedy złamać sobie kark i umrzeć. I trafić do piekła.
Bóg jest miłosierny. On nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania.
Teraz, odkąd należę do Chrystusa, życie jest takie piękne.
I widać to w twoich dobrych uczynkach, synu. Bogu się to podoba.
Jezus jest na pierwszym miejscu w moim życiu. Wiem, że moje dobre uczynki są dla Boga jak szata splugawiona, a jestem zbawiony tylko przez krew Jezusa przelaną na krzyżu. Ale chcę służyć Bogu przez resztę mojego życia.
Tak mówi Pan, w czasie łaski wysłuchałem Cię i w dniu zbawienia pomogłem Ci. Stworzyłem Cię i ustanowiłem Cię pośrednikiem przymierza z ludem, abyś podźwignął kraj, porozdzielał spustoszone dziedzictwo. Przyjacielu, jeśli masz za sobą spustoszone dziedzictwo, mamy dla Ciebie dobrą wiadomość. W drugim liście do Koryntian, rozdział piąty, wiersz siedemnasty, Biblia mówi: Tak więc jeśli kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Żałuj za swoje grzechy i poproś Jezusa, aby cię zbawił. W programie numer trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Gordona Younga. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę w w w kropka szukając boga kropka p l. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.